Dzień dobry. Ja jeszcze ustawiam sobie drugą transmisję w telefonie komórkowym, to chwileczkę potrwa. Będziemy oglądać na dwie kamery. Już moment. Widzę, że przybyło sporo oglądających, co mnie oczywiście musi cieszyć. Utwórz, utwórz. O, jest świetnie. Transmisja na żywo. Dziś w dużym takim pośpiechu Balladyna jest, ale tu jeszcze trzeba ustawić opis. Jest, gotowe. To już chyba jest w tym momencie widoczne. Ja powolutku się włączam. Jeszcze sprawdzę, czy jestem w tym momencie już na wizji. Zawsze mnie to trochę przeraża, na ile te wszystkie techniczne rzeczy udało się opanować. Pełek. Nie wiem, chyba jeszcze się nie włączyło, czy nie włączyło. Nie wiem, jeżeli Państwo mnie widzą, proszę dać sygnał. Tu są jakieś problemy natury technicznej, jak zwykle. Ale mamy całe 5 minut do rozpoczęcia, także ja się nie stresuję. Chciałbym tylko, żeby to wszystko zaczęło się punktualnie. Się punktualnie. Może zrobimy inaczej, jeżeli tu się zaczyna robić problem. O, na żywo, dobrze. Tak sobie damy radę, też będzie dobrze. Tutaj telefon nam nie będzie w takim razie przeszkadzał. Widzę, że już jedna osoba tutaj ogląda. Jeszcze chwileczkę, żebym sobie włączył drugą transmisję na Facebooku. Użyj kamery, udostępnij. Okej, świetnie. Świetnie wszystko jest.
Witam wszystkich serdecznie. Już mam dwie transmisje na żywo włączone, trzeciej nie trzeba. Jestem na YouTubie, jestem na Facebooku. Wiecie co, przyglądam się jeszcze, jak wygląda obraz, ale światło jeszcze chyba z tyłu zgasimy. O! Nie potrzeba chyba takiego ostrego oświetlenia. Jest godzina 8:43. Po reakcjach poznaję, że chyba już jestem widoczny. Dobrze. I będziemy zaczynać. A więc, proszę Państwa, dzisiaj Balladyna, tekst romantyczny i ja znów się tutaj tylko przypomnę, ja jestem specjalistą od literatury współczesnej, a nie od romantyzmu. I to, co powiem dzisiaj o Balladynie, będzie miało poniekąd taki charakter amatorski. O, chyba najlepsze słowo. Natomiast jest to zbiór tych informacji, które wydają się jakoś ważne, które mogą się przydać. Nie zdążyłem stworzyć takiego foldera ze streszczeniem tego, co dzisiaj będzie. Natomiast szybciutko jakie tematy poruszymy, mówiąc o Balladynie. Na pewno kwestię baśniowości i antybaśniowości, na pewno splot sielanka i groteska, kwestia ironii romantycznej, tu sobie troszeczkę poczytamy, bo chciałbym, żeby i cytaty zaistniały, i wreszcie kwestia nawiązań literackich, pozaliterackich, historycznych. I pewien też kontekst powstania Balladyny, ponieważ <clears throat> od razu Balladyna powstaje w roku 1834, niewiele po powstaniu listopadowym i tak jak kiedyś już o tym mówiliśmy, chyba pół roku temu, to nie jest utwór, który wpasowywałby się w nastroje panujące wtedy i w kraju, i na emigracji. Dlatego nie przypadkiem jest, że publikacja Balladyny przypada dopiero na rok 1839. Zobaczcie, jaka rozpiętość. Tu 34, tutaj 39. Natomiast pierwsza inscenizacja w kraju 1869. Balladyna doczekała się kilku głośnych inscenizacji Hanuszkiewicza, ale też Jeremiego Przybory, wiele współczesnych i ekranizacji z roku 2009, całkiem niedawno, z Faye Dunaway w roli głównej, między innymi.
Natomiast wracam do punktu wyjścia. Balladyna w momencie powstania była dla odbiorców utworem dość zaskakującym. I tutaj na początek cytat, którym chciałbym zacząć, z listu Słowackiego do matki. Wiemy, że listy Słowackiego do matki miały charakter arcydzielny, są taką perełką epistolografii. Posłuchajcie. Od ostatniego mego listu w przeciągu miesiąca upłynionego napisałem nową sztukę teatralną, niby tragedią, pod tytułem Balladina. Z wszystkich rzeczy, które dotychczas moja mózgownica urodziła, ta tragedia jest najlepszą, zwłaszcza że otworzyła mi nową drogę, nowy kraj poetyczny nietknięty ludzką stopą. Kraj obszerniejszy niż ta biedna ziemia, bo idealny. Zobaczysz kiedyś, mamo kochana, co to za dziwna kraina i czasy. Tragedia cała podobna do starej ballady, ułożona tak, jakby ją gmin układał, przeciwna zupełnie prawdzie historycznej, czasem przeciwna podobieństwu do prawdy. Ludzie jednak starałem się, aby byli prawdziwymi i aby w sercu mieli nasze serca. Nie mogę tu dać ci, kochana mamo, wyobrażenia rodzaju dramatyczności w mojej tragedii. Jeżeli ma ona rodzinne podobieństwo z którą znajomą sztuką, to chyba z Królem Lirem Szekspira. Zauważcie, Słowacki od razu przyznał się do kilku rzeczy, które mogą się wam przydać jako informacja szkolna. Więc historia jakby wywiedziona z opowieści gminu, czyli nawiązanie do opowieści ludowej. To wydaje się jasne. Dwie siostry, zbieranie malin, baśniowa otoczka Goplana, samo miejsce akcji Gopło. To wszystko tutaj mamy. Druga rzecz, to, że Słowacki igra z historią. O tym powiem za chwilę więcej, ale tak, sięga po wątki historyczne i je zmienia, szafuje, interpretuje po swojemu. Trzecia rzecz, właśnie kwestia realności tego dramatu, co jest realne, co nie jest realne, ale tak jakby wywiedzione z serca, a więc Balladyna jest też o pewnym porządku moralnym i o tym, co się dzieje, kiedy ten porządek naruszamy. I wreszcie kwestia kontekstów literackich. Słowacki przyznaje się wprost do Króla Lira, ale okazuje się, że nie wprost sięgał do wielu, wielu innych pisarzy, ale też wielu innych dramatów samego Szekspira. Macbeth, Ryszard II, tutaj te tytuły muszą się pojawić. Właśnie, mamy dramat w pięciu aktach. Mamy dramat baśniowy, historyczny, mamy historię w zasadzie Balladyny, choć zaczyna się to historią dwóch sióstr, Aliny i Balladyny, historią niespełnionej miłości.
W tym sensie jest to antybaśń. Antybaśń, ponieważ początek wykorzystuje znany motyw ludowy. Pozwoliłem sobie to sprawdzić. Okazuje się, że ten motyw ze zbieraniem malin lub innych owoców jako forma współzawodnictwa o serce ukochanego powraca nie tylko w polskiej literaturze ustnej, w przekazach ustnych, ale też w legendach z całego świata. I tutaj przypominam, baśń jest taką opowieścią, która utwierdza słuchającym, no najczęściej dziecku, pewien porządek dobra i zła, w którym dobro zostaje nagrodzone, zło zostaje ukarane. W tym sensie Balladyna właśnie jest antybaśnią. Zauważmy, że punkt wyjścia jest baśniowy, ale już kontynuacja całej tej tragedii jest jakby antybaśniowa. Alina ginie, Balladyna zostaje obdarzona świadomością tego, co zrobiła. I teraz cała Balladyna to jest zmaganie się z własnym losem. Mamy taką femme fatale, zresztą nieprzypadkowo to słowo w tym momencie się pojawia. Balladyna ma świadomość tego, że ciągnie się za nią zbrodnia. Teraz cały dramat to będzie taka narastająca spirala przemocy, zła, nienawiści, makabreski. Giną po kolei mężczyźni w życiu Balladyny. Ten Kirkor, który miał być sprężyną napędzającą całą historię, zostaje zabity, zostaje później zabity Korka. Kolejna rzecz, to jest właśnie kwestia pewnej arcydzielności Balladyny, kwestia, pozwólcie, tutaj będę się troszeczkę wspierał notatkami, Pan Kostryn, ten bohater, który będzie ginął. Splot sielanki i groteski. Gdyby Balladyna była po prostu utworem sielankowym, byłaby jednym z wielu utworów, może ładnie napisanym, może atrakcyjnym dla współczesnego czytelnika. Gdyby była po prostu groteskowym, byłaby jednym z wielu podobnych groteskowych. Ale to, co udało się świetnie osiągnąć Słowackiemu, to jest właśnie splot dwóch różnych kategorii. Zauważmy, że już Alina i Balladyna reprezentują te dwie kategorie estetyczne, że mamy tutaj pewną analogiczność postaw. Sielanka występuje wtedy, kiedy mamy taki porządek świata, w którym w zasadzie nie ma wewnętrznych dramatów, gdzie świat jest szczęśliwy, gdzie bohater realizuje się w pewnym porządku moralnym, gdzie nie ma napięcia pomiędzy światem zewnętrznym a wewnętrznym. I tutaj ciekawa rzecz, bo w zasadzie i Alina, i Balladyna pragną Kirkora, ale jest taki moment, gdzie Alina w zasadzie jest gotowa za całusa oddać Balladynie Kirkora.
Balladyna morduje Alinę i teraz jest w zasadzie pytanie, czy dlatego, że pragnie Kirkora, czy dlatego, że pragnie mordować. Bo właściwie jeżeli wczytamy się w Balladynę, to jest gdzieś początek utworu, Balladyna wcale nie musiałaby sięgać po narzędzie zbrodni. Ale właśnie mamy ten drugi porządek, porządek groteski. Groteska, która u Słowackiego przybiera już takie formy zahaczające o makabreskę, gdzie pełno jest węży, gadów, pełzających stworzeń, gdzie wyobraźnia, to co rodzi chora imaginacja, przerasta świat realny, przekracza to, co moglibyśmy dostrzec własnymi oczami. Tak jest chociażby z tym koszykiem malin, z którego wypełzają węże. Gdy to czytamy, to one jakby faktycznie tam się w tych malinach rodziły. Tak jest też z grabcem, który zamienia się w gadające drzewo. Ten grabiec taki bardzo przyziemny, zresztą przyznaję, że przypomina mi trochę Edka Stanga, taki grubo ciosany, kawał chama po prostu, przepraszam za wyrażenie, ale jest w nim coś takiego bardzo fizykalnego i właśnie on staje się gadającym drzewem, a więc z jednej strony mamy świat sielankowy, zresztą będzie tutaj chociażby Filon rodem wzięty z sielanki. Z drugiej strony świat groteski, który objawia się w tych gwałtownych metamorfozach. To, co fizykalne, namacalne, widzialne, na naszych oczach się przepoczwarza. I przypominam, bo o Słowackim już mówiliśmy, tak będzie też w Horsztyńskim, tak będzie w Mazepie, no w samym Kordianie też tak będzie. I tutaj uwaga wielu współczesnych badaczy Słowackiego, może się wydawać, że ten chwyt jest wzięty jakby rodem z takich dramatów klasy B, które Słowacki chętnie w tym czasie oglądał. Być może Balladyna jest też świadectwem takiego zapożyczenia się również w rodzącej się kulturze popularnej. I tu zachęcam Was do lektury pod tym kątem. Ironia romantyczna. Właśnie, kiedy mówimy o utworach romantycznych, rodzi się takie poczucie, zresztą ja miałem takie poczucie, czytając Balladynę gdzieś w piątej klasie podstawówki, że to jest wszystko właśnie romantyczne w takim najbardziej prymitywnym sensie, a więc sielankowe, łzawe, odnoszące się do jakichś zaświatów i to nastręczało trudności. Ale zauważmy, że Słowacki ten rodzaj romantyzmu, nie chcę powiedzieć wyśmiewa, bo to będzie trochę spłycenie, ale dystansuje się z taką właśnie ironią, dystansuje się do pewnego modelu romantycznej miłości, romantycznego widzenia świata. I to jest jeden fenomenalny moment, gdzie widać zderzenie dwóch sposobów myślenia, gdzie Filon rozmawia z pustelnikiem.
Fragmenty będę czytał, nie będę was tutaj zanudzał całością, mam nadzieję, że ktoś sięgnie z własnej woli. Filon z egzaltacją. O, egzaltacja, prawda, jakie ważne słowo. O, złote słońce, drzewa ukochane. O ty strumieniu, który po kamykach z płaczącym szumem toczysz fale szklane, rozmiłowane w jęczących słowikach róże wiosenne, z wami Filon skona, bo Filon marzył los Endymiona, tak? I mamy tutaj i fale, i słowiki, i róże, i mamy takie doładowanie tego obrazu sentymentalnymi, łzawymi obrazkami, rodem z jakiejś bukoliki, o, użyjmy i tego słowa. Ale jest odpowiedź pustelnika. Co znaczą owe narzekania zrzędne? Młody szaleńcze, gdzie zimny rozsądek? Wywracasz świata boskiego porządek. A że ty chciwy Akteona wanien, czekasz na ziemi anielskiego bóstwa. Dlatego tyle zestarzałych panien. Dotąd się mężów swych nie doczekały. Szukaj kochanki na ziemi. W zasadzie pustelnik mówi coś bardzo oczywistego, tak? Nie bujaj z głową gdzieś w chmurach, nie wyobrażaj sobie idealnej kochanki, tylko szukaj żony tu na ziemi, takiej, jaka jest dostępna, możliwa, tak? Ale zauważmy, że ta scena jest ironią romantyczną nie tylko w znaczeniu przywołania postaci Filona, wyśmiania pewnego modelu miłości, ale ma również pewne cechy palimpsestu, czy nawiązania do Dziadów części czwartej. Tam jest romantyczny kochanek i pustelnik również, ale tam racje, a przynajmniej nasze sympatie są raczej po stronie romantycznego kochanka. A tutaj taki właśnie rozwodniony w swych emocjach, nijaki, znajdujący zresztą paralele w samej Goplanie. Znów pokazuje się Goplana, to już tylko przypomnę, prawda, która wydaje się piękną królową gdzieś podwodnych krain i widzimy ją oczyma Skierki, Chochlika i nagle jest zmiana punktu widzenia, pojawia się grabiec, chłop z krwi i kości, który mówi, że to takie szklane i taka jakaś żaba, ropucha i obiektywizm tego spojrzenia, tu jest właśnie to pytanie o realizm, zaczyna się rozmywać. Goplana urażona w końcu tym, że została odtrącona, zamieni grabca w wierzbę. Trochę o tych nawiązaniach. To jest temat rzeka, ale warto zwrócić uwagę. Po pierwsze, bardzo wyraźne nawiązania do Macbeta i to, co jest tutaj najoczywistsze, krwawe znamie u Balladyny, znamie na czole, które będzie śladem jej zbrodni.
Lady Macbeth cały czas miała tę krew na rękach, czy była świadoma tej krwi na rękach, nieustannie te ręce myła. Ale krwawe znamię to jest również ślad Konrada, ale krwawe znamię to jest również pokłosie utworów Byrona. Co więcej, tych nawiązań głębokich do Macbetha jest dużo więcej, bo chociażby w Macbecie mamy ten las, który idzie przeciwko Macbethowi, tutaj z kolei w drzewo zamieniony zostaje grabiec między innymi. Natomiast dlaczego właśnie Słowacki przyznaje się przede wszystkim do koneksji z królem Lirem? Niekoniecznie wszyscy króla Lira znają, ale przypominam, to jest ten władca tragiczny, który pyta swoje córki, która najbardziej go kocha. I dwie z nich mówią o swojej miłości słowami wyszukanymi, rozbudowanymi, pełnymi ozdobników, a tylko Cordelia, najmłodsza córka, mówi tak bardzo prosto i przyziemnie o swojej wierności i miłości. I ona właśnie zostaje wypędzona za tę taką niedopuszczalną prostotę słów, za to, że nie potrafiła wyrazić swojej miłości do ojca, chociaż wiemy, że ona naprawdę jest wierna. I tutaj mamy tę samą sytuację między Balladyną i Aliną. Pytanie, która bardziej kocha? Balladyna rozbudowuje swoją wypowiedź o to, co by było, gdyby, jeżeli są czeluście i trzeba tam skoczyć, to żeby Kirkor nie skoczył, to ona skoczy, a jeżeli ksiądz na odpuście nie da rozgrzeszenia, to ona grzech ciężki weźmie na siebie. I zmyśla, zmyśla, zmyśla. A Alina nie dość, że mówi prostym językiem, to mówi, ale mam też warunki. Jeżeli mamy się przenieść na twój zamek, kochany Kirkorze, no to biorę ze sobą siostrę i starą matkę. I wtedy Balladyna sobie przypomina, że to tak nieelegancko wyszło, że siostra tutaj dba o innych, a ona taka egoistka mówi, tak, tak, i ja tak samo jak siostra, nie? Więc mamy tutaj wyraźne nawiązanie do króla Lira i ono jeszcze się później pojawi, choćby w scenie, gdzie matka zostaje w czasie burzy wypędzona z zamku przez Balladynę. Słowacki przyznawał się również do powinowactwa z Dantem. Tu już nie będę wszystkich związków z komedią boską wymieniał. Z pewnością wiele jest nawiązań do samego Mickiewicza. Na pewno na wyobraźnię Słowackiego mocno oddziaływały takie ballady właśnie jak Świteź, a przede wszystkim Świtezianka. Zauważcie ten sam schemat fabularny.
Nimfa wodna, czy jakaś postać baśniowa, która zakochana jest akurat w Świteziance w strzelcu, prawda? Przy czym w Świteziance strzelec również zakochuje się w tej nimfie. Tutaj Grabiec nie. Wreszcie Słowacki nawiązuje sam do siebie, chociażby do niektórych scen z Kordiana. To są te najważniejsze cytaty. Natomiast właśnie kwestia też nawiązania do historii. Okazuje się, że Słowacki bardzo wyraźnie wpisuje się nie tylko w historiografię XIX-wieczną, ale również pewną historiozofię. Historiozofię, która kładzie nacisk na wielkie postaci gotowe w imię zmiany historii do zbrodni, do tego, by przekroczyć normy moralne. I tutaj Balladyna byłaby nie tylko postacią legendarną, ale miałaby w sobie też siłę tych wielkich postaci stojących poza dobrem i złem. Natomiast bardzo ciekawy kontekst badawczy, to już jako ciekawostkę może bardziej podam, podał Marek Troszyński, Słowacki poza kanonem, więc tutaj będę trochę cytował, ale zauważmy, że <clears throat> Balladyna, której tak naprawdę bardziej zależy na władzy niż na miłości, o, tego nie powiedziałem, zbrodnia u Balladyny ma charakter tego libido dominandi, zdobyć władzę, zdobyć tron, być górą. Troszyński zwraca uwagę, że niektóre wątki narracyjne w Balladynie, niektóre wątki anegdotyczne przypominają postać Maryny Mniszchówny. Maryna Mniszchówna to była ta bohaterka historyczna, która brała udział w tak zwanej Dymitriadzie, takiej falsyfikacji króla Dymitra, którego polska szlachta osadziła na tronie na Kremlu i Mniszchówna miała być tą jego żoną. Ona później ginie w tragiczny sposób, natomiast jest w niej też to parcie na władzę, jest ta potrzeba rządzenia i właśnie Troszyński zwraca uwagę, że wiele śladów wskazuje na pewne zbieżności, nie tylko z Mniszchówną historyczną, ale również z Mniszchówną literacką, bo Mniszchówna pojawia się chociażby w Agajhanie Krasińskiego, a żeby było ciekawiej, Balladyna jest dedykowana autorowi Irydiona, a więc właśnie Zygmuntowi Krasińskiemu. Więc mamy w Balladynie splot realizmu, fantastyki i historyczności. Splot, który daje arcydzielny efekt, który ma w sobie wiele artyzmu i pokazuje, jak kunsztownie Słowacki budował całą tą scenerię. Tutaj zupełnie pomijam chociażby bardzo ważną funkcję przyrody, natury, która też jest bohaterem tego dramatu. Co należy dodać? Właśnie kwestia tragiczności tego utworu, kwestia tego, co prowadzi do tak zwanej katastrofy. A więc mamy postaci zdeterminowane własną naturą. Mamy postaci, które są zdolne do zbrodni, nawet gdy ta zbrodnia okazuje się zupełnie niepotrzebna. Tak ginie na przykład Gralon, zabity przez von Kostryna i Balladynę. Tak? A więc mamy do czynienia z tragedią w wymiarze szekspirowskim, a nie antycznym. Bohaterka, która w momencie, gdy sięga po nóż i przekracza normy moralne, zostaje jakby skazana na wieczne zło i zdaje sobie sprawę z tego, że to fatum będzie na niej ciążyć, że jest przeklęta. Uff. Rozgadałem się. Czegoś ważnego nie powiedziałem. Miałem coś na końcu języka. Nie wiem, czy znacie to uczucie, że coś się chciało jeszcze powiedzieć, ale tak, Balladyna jest napisana świetnie również, jeżeli chodzi o samą kompozycję języka. Zwróćcie uwagę na to, jak grają rymy, jak bardzo dynamiczny jest język i jak bardzo jest to język rozpięty pomiędzy właśnie, o, tak żeby ręce było widać, to rozpięcie, pomiędzy pewną wzniosłością a trywialnością, jak zderzają się dwa światy wartości. Balladyna nie jest romantyczna w takim znaczeniu pewnego patosu, raczej właśnie wygrywa przeciwległe bieguny. To, co jest bliskie ludowi, co jest takie codzienne i to, co jest fantastyczne, mało prawdopodobne, wzniosłe, historyczne również. I to, co wydaje się istotne, te dwa światy nieustannie ze sobą się ścierają i współistnieją. Wychodzimy od czegoś wręcz żartobliwego, od świata Skierki i Chochlika, ale kończy się to wszystko całkowitą makabrą i rzezią. Dziękuję. Tyle na dzisiaj. To był, mówię, pobieżny skrót. Jest transmisja na żywo, zaraz ją zapiszę na Facebooku, natomiast chciałbym pomyśleć o jakiejś takiej rozbudowanej wersji spotkania z Balladyną. Pozdrawiam serdecznie, do widzenia.